Dzień dobry! Zapraszam do oglądania. Dzisiaj przygotujemy placek po węgiersku. Danie, które lubią chyba wszyscy. A jest to po prostu duży placek ziemniaczany podany z gulaszem. I w zależności od regionu to przepyszne danie występuje pod nazwą placek po węgiersku, po zbójnicku albo po cygańsku. Do przygotowania gulaszu potrzebne będą szynka wieprzowa bez kości, marchew, papryka, pieczarki, cebula, czosnek, koncentrat pomidorowy, sos sojowy, papryka słodka i ostra, liście laurowe, ziele angielskie, olej, sól i pieprz. Do przygotowania placków ziemniaczanych potrzebne będą ziemniaki, cebula, jajko, mąka, sól, pieprz i olej. Zaczynamy od pokrojenia mięsa. Mięso kroimy w kostkę. I cebulę również kroimy w kostkę. Do garnka wlewamy 2 łyżki oleju lub oliwy z oliwek. Na rozgrzany olej dodajemy pokrojoną cebulę. Cebulę chwilę smażymy do lekkiego zrumienienia na średniej mocy kuchenki. Na cebulę wykładamy pokrojone mięso. Mięso chwilę obsmażamy, ale już na maksymalnej mocy kuchenki. Mięso można również obsmażyć oddzielnie, na patelni. Czosnek kroimy w plasterki i dodajemy do mięsa. Dodajemy 2 łyżeczki papryki słodkiej. Dodajemy pół łyżeczki papryki ostrej. Dodajemy łyżkę sosu sojowego, 3 liście laurowe i kilka ziaren ziela angielskiego. I dokładnie mieszamy.
Marchew kroimy w krążki. Paprykę pozbawiamy gniazd nasiennych i kroimy w kostkę. Ilość warzyw oczywiście można dowolnie zwiększyć. Następnie połowę pokrojonej papryki wrzucamy do garnka. Połowę pokrojonej marchwi również wrzucamy do garnka. Część warzyw się rozgotuje i zagęści gulasz. Do mięsa wlewamy szklankę wody. I tak przygotowane mięso gotujemy pod przykryciem godzinę i 15 minut. W szybkowarze tylko 17 minut. W tym czasie przygotowujemy pieczarki. Pieczarki kroimy w ćwierć plasterki. Na patelnię wlewamy 2 łyżki oleju lub oliwy z oliwek. Na rozgrzany olej wykładamy pokrojone pieczarki. Pieczarki smażymy na złoty kolor. Do miękkiego już mięsa dodajemy łyżeczkę soli. Dodajemy pół łyżeczki pieprzu i dodajemy pozostałe warzywa, marchew i paprykę. Następnie dodajemy podsmażone pieczarki. Gulasz gotujemy jeszcze do momentu, gdy marchewka zmięknie. Jeśli gulasz jest zbyt gęsty, dolewamy wodę. Na koniec dodajemy 2 łyżki koncentratu pomidorowego. Gulasz zagotowujemy i możemy już przygotować placek ziemniaczany. Ziemniaki kroimy na małe kawałki i wrzucamy do wysokiego naczynia, w którym będziemy je miksować. Do ziemniaków dodajemy cebulę, którą również kroimy. Do ziemniaków dodajemy jajko. Dodajemy łyżeczkę soli, dodajemy pół łyżeczki pieprzu mielonego i ziemniaki miksujemy blenderem. Mój blender ma moc 170 W. Dodajemy 2 łyżki mąki. Na patelnię wlewamy 3-4 łyżki oleju. I tu musimy pamiętać, że placki zawsze wykładamy na bardzo dobrze rozgrzaną patelnię. Z ciasta formujemy na patelni duży placek.
Dno mojej patelni ma średnicę 15 cm. Placek smażymy na złoty kolor po 3-4 minuty z każdej strony. Placek wykładamy, gdy spód placka będzie rumiany. Nacinamy lekko wierzch placka i na połówkę placka nakładamy gulasz. I nakrywamy drugą połową placka. Placek po węgiersku podajemy na gorąco, zawsze od razu po przygotowaniu. Pięknie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!